Łażany, Kalno, Mrowiny i Żarów były naszymi reprezentantami zmagającymi się o najlepszy stół wielkanocny. 1 kwietnia w Niedzielę Palmową podczas ósmej już edycji tradycji stołu wielkanocnego w Marcinowicach stoiska przygotowane przez miejscowości z gminy Żarów uginały się pod ciężarem przygotowanych pyszności.
Co przedstawia ekspozycja stołu wielkanocnego Kalna?
Oczywiście tradycyjne potrawy wielkanocne naszej miejscowości. Staramy się co roku, aby wystrój stołu był inny, inne kolory, miały inne ozdoby, ale raczej w potrawach to gustujemy w naszych specjałach kalnowskich. Także wiele gospodyń dużo pracy włożyło w to i każde już mają swój taki ulubiony wypiek i danie, które robią co roku na stoły wielkanocne, bo muszę zaznaczyć, że wiele lat już bierzemy udział w tych imprezach. I najpierw zaczynaliśmy w Żoku, w Żarowie, później w Gminnym Centrum Kultury. W zeszłym roku byłyśmy we Wrocławiu, w Arkadach, no i w Marcinowicach już trzeci rok, także już jesteśmy tutaj dobrze znane z tej najlepszej strony.
A jakie przysmaki można dzisiaj zjeść, skosztować, zadegustować na waszym stoisku?
Tak, od początku zaczynamy. No, najważniejsza chyba w tradycyjnym stole wielkanocnym jest pascha wielkanocna. To już jest starodawny przepis naszej pani Władzi, przewodniczącej Koła Gospodyń. Są również myszki z twarożku białego, które można sobie super na wiosenną kanapkę rozprowadzić. Są kaczuszki serowe i kurczaczki żółciutkie, pasztet tradycyjny z królika z jajeczkiem, tradycyjny chleb nasz kalnowski, słynny, trzykolorowy. Wiadomo, że mazurki, serniki, babki wielkanocne, nadziewane jaja, sałatka wielkanocna, proszę, z jaką piękną ozdobą. Także mówię, takie typowo tradycyjne kalnowskie potrawy i wypieki.
A jak Kalno na tle innych miejscowości wypada dzisiaj w Marcinowicach?
No, dla nas zawsze po prostu mega. Dla nas zawsze to jest pierwsze miejsce i wiele lat już jesteśmy. Wszystkim się podoba. Widzimy po publiczności, że każdy jest zachwycony. Także my jesteśmy zachwyceni całą tutaj oprawą i innymi stołami, ale nasz stół myślę, że również też wzbudza wielkie emocje.
Podobnego zdania były panie z koła gospodyń wiejskich z Mrowin oraz Łażan, których stoiska odwiedzały tłumy zwiedzających, raz po raz zatrzymując się przy smakowitych potrawach.
Co możemy dzisiaj w Marcinowicach zjeść, zobaczyć, zadegustować na stoisku z Mrowin, z gminy Żarów?
Naszą taką specjalnością na wielkanocnym stole jest mieszanina. Jest to potrawa, którą się przyrządza w ten sposób, że robi się zapiekankę na słono z makaronu, z sera białego.
I potem wszystko się kroi w kostkę. Ser, makaron zapiekany, jajko w kostkę ugotowane na twardo, upieczone mięso w kosteczkę i kiełbasę wędzoną. To wszystko się daje do rondla, wkłada się, podgrzewa i podaje się na śniadanie wielkanocne z ćwikłą albo z chrzanem.
A jakie jeszcze smakołyki możemy dzisiaj na stoisku z Mrowin zobaczyć?
No, również taką specjalnością jest kaczka francuska nadziewana. No, w tym roku kaczka przebrała się za zająca. Mamy również chleb swojego wypieku, mąka pszenno-żytnia z płatkami owsianymi. No i jak widać, mamy właśnie wszystkie swoje wypieki, to ciasto drożdżowe, babę drożdżową, a z mięs mamy pasztet z ziołami i tak zwaną pieczeń zając w środku z ugotowanym jajkiem na twardo.
A jak trwały przygotowania do dzisiejszej ekspozycji?
No było bardzo gorąco przez 2 dni. Jesteśmy w sumie pierwszy raz. Nie wiedziałyśmy, w jaki sposób tutaj to wygląda, bo nie byłyśmy wcześniej. Ale mamy taką dużą satysfakcję i bardzo się cieszymy z tego, że tutaj jesteśmy, bo no coś nowego to jest dla nas.
A jak pani sądzi, jak Mrowiny wypadają na tle innych miejscowości, jeżeli chodzi o gminę Żarów?
No myślę, że jesteśmy taką dosyć wioską aktywną i próbujemy mimo wszystko jakichś tam podziałów jednoczyć się i gdzieś tam być w świecie i prezentować gminę Żarów.
Wasze stoisko rzuca się w oczy?
Tak, tak. Myślę, że tak. Przechodnie przechodzą, zaglądają, także chyba jest na czym oko zawiesić.
Pani sołtys, proszę powiedzieć, co możemy dzisiaj w Marcinowicach na stoisku łażańskim zobaczyć, zadegustować?
Możemy degustować różne pyszne rzeczy. Mamy świeże wędliny wędzone naszej roboty. Wszystkie wyroby też są naszej roboty, a polecamy również żurek, który jest na własnym zakwasie. Własne jajka, kiełbaska, bardzo pyszny. Mamy tak samo tutaj upieczony biały ser, który jest suszony w piekarniku przez 3 dni, pracochłonny, ale jest bardzo pyszny. Mamy upieczony chlebek naszej roboty, tak samo panie upiekły. Babkę z jagodami, sernik, no i wszystko, mazurek mamy pyszny, czterowarstwowy. No i mamy też jajka w zalewie buraczanej, o której opowie koleżanka, ona to robiła, to ona tam lepiej.
Krysia powie.
Jajka w zalewie buraczanej wykonuje się w następujący sposób. Najpierw buraki się kroi i gotuje, później się przecedza. Jajka trzeba wcześniej ugotować i do tej zalewy dajemy czosnek, różne przyprawy, cukier, pieprz, sól, a na koniec przy włożeniu już do słoika świeży koperek. Później na 2 dni do lodówki dajemy te jajka w tej zalewie. Po 2 dniach już można spożywać.
No nie chcemy się też chwalić, ale polecamy nasze nalewki. Także później po wizytacji zapraszamy do nas na próbowanie.
Równie dużym zainteresowaniem cieszyły się ekspozycje stołów wielkanocnych Żarowskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz placówki wsparcia dziennego Cztery Pory Roku.
Gdzie ty jesteś, matko mała, com się w tobie wychowała. W twoim progu matka stała, gdy ja ciebie opuszczała. Czy ty jeszcze stoisz sobie, choć ojcowie dawno w grobie? Czy tam rośnie jabłoneczka koło twego ogródeczka? Głównym daniem na stole wielkanocnym jest galantyna. Jest to kurczak drelowany z kości, do tego dodana pierś z indyka, obsypana warzywami, zawinięta jak szynka i parzy się ją tyle, ile waży. Ponieważ ważyła kilo 20, parzyłam ją godzinę i 20 minut. Poza tym są inne potrawy, które są, wszystko jest swojskie. Jest szynka, jest kiełbasa, jest kaszanka, są jajka, są jajka nadziewane, jest ciasto swojskie, jak sernik, orzechowiec, śmietanowiec, babka, makowiec. No i poza tym są różnego rodzaju nalewki. Co to jeszcze?
Oj, wędlina, kiełbasa biała zawijana w ciasto.
Biała kiełbasa zawijana w cieście, klops z jajkiem. Co jeszcze tam było?
No, co tam jeszcze?
No.
Jajeczka z galaretki owocowej.
No i co jeszcze?
No i co tam jeszcze?
Co tam jeszcze?
Udko z kurczaka nadziewane farszem.
No. No.
A jak trwały przygotowania do dzisiejszej imprezy?
Oj, 3 dni.
3 dni.
3 dni, tak, bardzo.
Ciężko.
A czy panowie pomagali paniom?
Tak, pomagali.
Pomagali, oj, mogę, tak, jej i mnie, bo to myśmy wykonywali wszystko.
A czym wasze stoisko się wyróżnia na tle innych stoisk, które tutaj dzisiaj możemy podziwiać w Marcinowicach?
No moje to się wyróżnia galantyną, bo nie widziałam nigdzie galantyny. I co jeszcze? No i nalewki, nalewki z płatków róży.
Moje pisankami. A moje pisankami z galaretki. Pisanki z galaretek owocowych.
Tak, tak.
Polecacie wasze stoisko?
Nie, nie.
Polecacie wasze stoisko? A dlaczego?
Oczywiście. No bo wszystko jest smaczne.
Pani Natalio, proszę powiedzieć, co możemy dzisiaj zobaczyć, zjeść w Marcinowicach na stoisku Świetlicy Środowiskowej Cztery Pory Roku?
Zjeść możemy, znaczy naszą potrawą prezentowaną były muffiny z białą kiełbasą. Mamy kugiel warmiński, babkę ziemniaczaną, pasztet z ziemniaczków i boczku, białe kiełbaski w koszulkach oraz można zakupić jajka, pisanki wielkanocne.
A jak trwały przygotowania do dzisiejszej imprezy?
Przygotowania trwały bardzo długo, bo robiliśmy bardzo długo, parę miesięcy jajka. No i razem z koleżanką moją gotowaliśmy.
Na stoisku Świetlicy Środowiskowej Cztery Pory Roku znajdują się piękne rzeźby. Proszę nam opowiedzieć, skąd one się tutaj wzięły?
Po prostu chciałem pokazać moją pracę, żeby ludzie zobaczyli. No, po prostu ja się w tym lubuję. Wykonuję to od kilkunastu lat, dobrych kilkunastu lat. Może ktoś będzie zainteresowany, prawda? Jest to przy okazji zbliżających się świąt wielkanocnych, dlatego to jest w większości rzeźba sakralna, którą się zajmuję szczególnie, prawda?
A czy ciężko wykonać taką rzeźbę? Dużo pan czasu, siły, pracy wkłada?
No jest, bo nie dość, że jest ciężko z materiałem, bo tej lipy coraz mniej, to poza tym trzeba to wszystko wyrysować, no i to jest rękodzieło. To trzeba dłubać i dłubać. Na jednej schodzi kilkanaście godzin, w zależności od kształtu, od wielkości i tak dalej.
No to gratulujemy, bo rzeźby są piękne.
Dziękuję pięknie.
Tłumnie i gwarno było również w Niedzielę Palmową 1 kwietnia w Gminnym Centrum Kultury i Sportu, gdzie rozstrzygano konkurs świąteczny. 13. już edycja konkursu, jak zawsze, cieszyła się dużym powodzeniem, o czym świadczyły ogromne ilości prac nadesłane do organizatora.
Dzisiaj w Żarowskim Centrum Kultury i Sportu odbył się konkurs wielkanocny, w którym wzięło udział ponad 200 osób w różnych kategoriach. Były to kategoria na pisankę kraszankę od lat 6 do 10, kategoria na pisanka kraszanka od 11 do 15 roku życia Pisanka, kraszanka powyżej 15 roku życia, palmy do 2 metrów, wypieki wielkanocne oraz serwetki wielkanocne.
Przygotowując się do udziału, uczestnicy z pewnością prześcigali się w pomysłowości.
Poziom prac był bardzo wysoki, dlatego wyłonienie zwycięzców było nie bardzo trudną pracą. Jury sugerowało się estetyką pracy, jeżeli chodzi o najmłodsze dzieci, natomiast jeżeli chodzi o młodzież i osoby starsze, odwołaniem do tradycji, sposobem wyeksponowania dzieł oraz również estetyką. Po długich i burzliwych naradach postanowiliśmy przyznać następujące pierwsze miejsca w poszczególnych kategoriach. Jeżeli chodzi o pisankę i kraszankę od 6 do 10 lat, pierwsze miejsca zajęli Miłosz Kołodziej ze Szkoły Podstawowej w Żarowie oraz Justyna Mikołajek ze Szkoły Podstawowej w Mrowinach. Jeżeli chodzi o pisankę, kraszankę od 11 do 15 roku życia, to pierwsze miejsce zajęła Aleksandra Darosz z Gimnazjum w Żarowie. Pisanka, kraszanka powyżej 15 roku życia, pierwsze miejsce zajęła pani Krystyna Wudel z Pyszczyna. Jeżeli chodzi o palmę do 2 metrów, pierwsze miejsce przypadło sołectwu w Mrowinach. Wypieki wielkanocne, tutaj bezkonkurencyjne zostało koło gospodyń wiejskich w Pyszczynie, ponieważ przywieźli największą ilość ciast i wykonane one były w bardzo piękny sposób. I ostatniej kategorii serwetki wielkanocne były dwa ex aequo pierwsze miejsca, pani Ilona Sobańska ze Szkoły Podstawowej w Zastrużu i pani Ewa Mach z Gimnazjum w Żarowie.
Kolejne edycje już za rok i już dziś warto pomyśleć, co nowego można by było zaprezentować.